Siemka wszystkim, z tej strony Guga, witam was w, w sumie kolejnym odcinku, bo już chyba kiedyś nagrywałam sixty seconds, tak w sumie nagrywałam chyba z dwa razy bodajże. No i co? E, robimy sobie nową gierkę, e, zagramy sobie w... w, w, w um, hmm. Czekajcie. Pełna atomowa przygoda, zbierz zapasy, następnie przetrwaj. Przetrwanie. Przeżyj jedną w swoim rodzaju postapokaliptyczną przygodę. Przetrwaj w swoim schronie atomowym z losowymi... Nie, tak tego nie chcę. Dobra, chyba apokalipsa, nie? Yy, wybierz postać. Kim chcę być? Może będziemy Dolores, czy nie? Wybierz poziom trudności. No, little boy. <laughs> Tak mi się wydaje. Dobra. Będzie mały problemik z tym, jak będę latała mm, po te różne rzeczy. Bądź na bieżąco z wydarzeniami nawet po końcu świata. Atomowa przygoda czeka. Hmm. Ja pierkur, ja pierkur, jak to się łapało? Boże, ale pierdzi. A że już ten? A to jeszcze nie. To jeszcze nie, ale czekajcie. Tu mam jedzonko. Tu, tu muszę cię ten tiruriru. Biorę cię. Dobra. Biorę. Dobra. Boże, to jest straszne. Bierz, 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 bierz. Bierz to. Ja pierkur. Ja pierkur. Dziecko, dziecko. Biorę cię. Biorę też wodę. Jeszcze kuźwa ojca. Gdzie jest ojciec? Ja pierkur, gdzie jest ojciec? Kuźwa ojciec! Łódź! Picie. Mam tu. Ojciec zajmował ci miejsca? Nie wiem co biorę już, kuźwa. Co jeszcze można tu? O ja pierkur. Nie, ja już muszę wska- wskakiwać, nie? Ej, wskakujesz? Boże. <laughs> Dziewczyny górą, jej! Nie wiem, ile tego wzięłam, ale mało. <laughs> O, postęp w osiągnięciu. Dostałem jakieś osiągnięcie na Steamku. Tora, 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 złapię wszystkie, bagaż nadany, sympatycznie. Oj, to będzie ciężkie. Mało rzeczy wzięłam. Okej. Otwieramy. Dzień pierwszy. Zupełnie zapomnieliśmy, że jakiś czas temu wrzuciliśmy do schronu kilka rzeczy. Mapa, y, latarka i amunisza. Popatrz, popatrz, któryś z nas musiał jakiś czas temu schować tu rzeczy.
No, sympatycznie. Mamy maskę. Mamy ten, spoczko. Dobra, no mamy sporo jedzonka, nie potrzebujecie jeść, więc przeżywamy dzień pierwszy. Dzień drugi. Eee, z całych sił staramy się zachować spokój. Ta sytuacja jest bardzo niecodzienna. Być może nigdy nie uda nam się przyzwyczaić do życia w bunkrze. Mamy nadzieję, że pomoc jest w drodze. No na pewno. Eee, że się dobrze, nic jej nie potrzeba, jest cisza, żadnych rewelacji. No wszyscy w sumie są okej. Mm. W sumie na razie nie wysyłamy, co? Na razie nie wysyłamy. Na razie. A później zobaczymy. Możecie mi napisać w komentarzach, czy co jakiś czas chcecie e, odcinek z takiej gierki. W sumie. E, Ted jest bardzo spragniony, musi się napić. Na razie chyba wytrzymacie trzy dni, co? Na razie nic nie dostaniecie. Lecimy dalej. Co my tu mamy? Bez wody Dolores już dużo nie wytrzyma. Dolores jest naprawdę zmęczona. Eee, musimy chyba znaleźć mu coś do picia. Wszyscy chcą pić. To mam im dać już picie? Ale to kurde, całe to, to, to ten. Ja pierkur. Nie wiem, czy już mam im, da, im dać picie. Dobra, damy im. Aha. Może Teda wyślemy, co? Zmutowane gryzonie atakują nasze zapasy. Nie jesteśmy pewni, czy to szczury, wściekłe króliki, czy tylko zmutowane chomiki. Każda z opcji jest całkiem zwroga. Złowroga. Moglibyśmy wykorzystać zapasową amunicję. Nie. Zaraz nas coś zaatakuje i tyle będzie. Dzień piąty. Co tam u was słychać? E, Dolores narzeka, że nie może się do... Co? Ten paskudny królik bestia wygrał? Wygrał... Jak ukradł nam jedzenie, kuźwa królik? <laughs> Ja pierkur. Jakiś musiał być naprawdę bestia. E, dobra. Musi się wyspać. Jest... Nie jest już spragniona. Napił się. Nie jest spragniona wody. Dobra. Lecimy dalej. E, postać e, przygotowanie wyprawy. Jesteś w... Okej. Co wziąć na ekspedycję? Nie. To. Nie. Boże. O, to. Myślicie, że to jest dobry idea, żeby wyszedł z maską?
Dzień szósty. I trochę wyglądasz dziwnie, Dolores. Ted wyruszył na powierzchnię. Miejmy nadzieję, że powróci. Ekwipunek, okej. Zmęczona, e, nie może się... E, dobra, jedzenia na razie im nie dajemy, bo mamy mało. Jedną ze ścian e, porastają jakieś dziwaczne grzyby. Perspektywa głodu nie, głodu nie jest najlepszym żartem, więc może e, gryź lub, gryz lub dwa. E, nie, nie będziemy jeść grzybków. Nie! Jezu! Nie to chciałam kliknąć. Grzyb, grzybki jest ze ściany. No serio? I don't think so. E, niezależnie od tego, jak bardzo jesteśmy głodni, są pewne rzeczy, których nigdy nie włożymy do ust. Pleśń rosnąca na ścianach to jedna z nich. No Rachel no, udaje się wyspać, e, chodziła spragniona. Tim jest bardzo głodny. Bez jedzenia można teoretycznie dłużej wytrzymać niż bez picia, co nie? E, co z naszą wiecznie odwlekaną wycieczką do... E, być może powinniśmy się tam udać. To będzie nasz pierwszy przystanek. Okej. Ciekaw jestem, kiedy e, mężuś wrócił. Wróci, w sensie. Snucie długofalowych planów to zazwyczaj niegłupi pomysł, ale w tym momencie bardziej interesujące interesuje nas to, jak rozdzielić nasz zapas wody. Czekajcie, Dolores marzy o porządnym posiłku, Dolores, Dolores zmęczona, nadal udaje się wyspać. Dłużej nie wytrzyma. Timmy jest bardzo głodny. No wszyscy są bardzo głodni. Kuźwa, my mamy mało tego wszystkiego. Próbowaliśmy liczyć dni, od kiedy tu trafiliśmy, ale straciliśmy rachubę czasu. Na szczęście Timmy pamięta, że dziś obchodzi urodziny. Powinniśmy podarować mu jakiś prezent. No niekoniecznie. Poradnik młodego skauta? Nie musisz mieć prezentów, jesteśmy w bunkrze, hallo. Co taka melodyjka? Dobra, żyjemy. E, bez dużo, dłużej nie wytrzyma. Coś do picia? Ej, kiedy ja powinnam dawać im picie? Dobra, dam im. Co? Skąd wzięła się ta zielona kałuża? Oj, z jakiejś rury kapie zielona maź. Niedobrze, bardzo niedobrze. Musimy coś z tym zrobić. A nikt nie pomyślał o tym, by zapakować mopa? Zapak- Aha, dobra, co zrobić? No nic. Hm, co zrobić? Dzień dziesiąty. Coś marnie to widzę. E, uda się wyspać. Nie jest już spragniona. Może już się ugryźć kolejnego pora... Boże, co? Nie ujrzeć kolejnego poranka? Ej, czemu oni mnie tak straszą? No dobra, damy im jeść. Przynajmniej na razie. Korzystamy, póki nie ma ojczulka. Kto do nas dzwoni?
E, niewiedza to błogosławieństwo. Kolejny dzień bez e, najnowszych nowin i informacji raczej nas nie zabije. Mary Jane jest kompletnie wygło... No przecież wam dałam. Co wy kurde gadacie? Przecież nie będę wam dawać codziennie jedzenia. Co się z nim stało? Tedem? Ty? D, d. Ty wrócisz? Wyślemy ją? <laughs> Ej. Czy ja przeoczyłam, że on umarł? Nie wróciłeś ty! Oszukiście ty. Zrobił d, d, d. Gdy odebraliśmy telefon, usłyszeliśmy wyraźne westchnienie ulgi ludzi po drugiej stronie. Rozmówcy przedstawili się jako ocaleni z pobliskiego miasteczka. Niestety po krótkiej wymianie informacji sygnał się urwał. Coś musiało się popsuć po ich stronie. Mamy nadzieję, że odezwą się do nas ponownie. Ted powróci ze swojej wyprawy na powierzchnię cały i zdrowy. Teoretycznie. O, przyniósł trzy te jedzonko. Luzik. Jak to? No serio? No i dupa. No i widzicie. Czekajcie, co tu było? Czegoś nie zje. Teoretycznie nie musicie jeszcze jeść. Co te muchy? Nie możecie jeść na razie. Ted jest dziś za słaby na jakiekolwiek ekspedycję. Wysyłamy kogoś? Mary Jane, może co? Tak myślę. Ale czemu nam się maska uszkodziła? Trochę lipa. Zmęczony potrzebuje więcej czasu, by zregenerować siły. E, powinien się czegoś napić. Teoretycznie chyba na razie nie, bo niedawno w sumie każdy do... Chociaż picie mogłabym im dać. Bez picia to taka trochę lipa. Ty idziesz. Co wziąć na ekspedycję? Siebie. <laughs> No i poszła. Bez maski. Mary Jane wyprawiła się na zewnątrz. Okej, spoko. Czegoś nie zje? No, teoretycznie... Teoretycznie na razie nie. Bez jedzenia jakoś dacie sobie radę. Po tych wszystkich dniach, które tu spędziliśmy, trzeba przyznać, że jesteśmy zbyt czyści. Śmierdzimy bardzo. Nie przeszkadzało nam to, dopóki nie zdjęliśmy, nie zdaliśmy sobie z tego sprawy, a teraz zbiera nam się na wymioty. Czemu więc się nie umyć? Alternatywy? Przecież ja nic nie mam. Przecież nie mam to, co to w ogóle było. O nie, chory jest. Ty chyba żartujesz. Miałeś maskę i ty jesteś chory? Ty jesteś chory, bo miałeś maskę? Co to kuźwa ma być? Świat się skończył. Kto by się przejmował prysznicem? Możemy się przy... Okej. Ej, oni wszyscy są chorzy!
Kuźwa. No dobra, musicie coś zjeść, no problem. Albo wciąż będziemy siedzieć w ty- na tyłkach w tym małym żałosnym bunkrze, albo możemy zacząć snuć plany o wydostaniu się z tego radioaktywnego pustkowia. E, naszą uroczą sami... Okej, oczywiście mamy wycieczkę. Z pewnością istnieje ktoś, kto w stanie nam pomóc. Bądźmy czujni. Ale nie mamy radia, więc się nie dowiemy. Co to? Co to było? Boże, oni wszyscy są chorzy. Nie mamy ten... Nie mamy radia. Przecież jadłaś, kobieto. Ej, oni czy oni wyzdrowieją, czy na to jest potrzebne lekarstwo? Chyba nie wyzdrowieją, co nie? Dobra, na razie nie dostaniecie jeść. Słyszeliście, spod podłogi dochodzą jakieś odgłosy. Nadszedł chyba czas tajemnicznie zamknięty na cztery spusty właz, którego jeszcze nie tknęliśmy od momentu zejścia do schronu. Myślicie, że sprawdzić? Kuźwa. Mamy latarkę? Okej, idziemy zlatarkować. <gasps> Jakiś potwór. Powiedzcie, że to karaluch. Co to było? Co do cholery, ledwie uszliśmy z życiem. To był jakiś przeogromny, zmutowany krokodyl? O Boże. I poszliśmy do niego z latarką. Zajebiście. I znowu chce im się jeść. Musi coś zjeść. Kurczaczki. Wszyscy chcą jeść. I co teraz? Dzień siedemnasty. Dobra, damy im jeść. Jeszcze kilka godzin do cholernego... Co? Tego cholernego kaszlu, kaszlu i wyplujemy płuca. Nasz wentylator szlag trafił i ledwo zipie. Powietrze w schronie ledwo co dr-, drgnie. Musimy naprawić tę instalację, nim poddusimy się tu jak szczury w pułapce. No i jak naprawić? Latarką? Hm. Latarką? Chyba wróciła, co? A wróciłaś i, i jesteś zdrowa. Wodę przyniosła. Jeśli y, odpowietrznik jest zablokowany, logicznym pomysłem byłoby sprawdzić, co go blokuje. Najmniej, świe-, najmniej jednak świecący latarką prosto w gniazdo zmutowanych... O Boże! Pogarsza sytuację. Wściekły ruch, rój odleciał, ale nie odbyło się bez kilku... Aha, urządleń. Zajebiście. Ej, to jest... To jest, kurde... Ej, patrzcie, dostaliśmy radio i wodę. Sympatycznie, pięknie.
Pojazd na końcu ulicy wyglądał jakby jak czyjś niedokończony projekt. Obserwowaliśmy go z daleka przez jakiś czas, ale właściciel się nie pojawił. Póki co trzymaliśmy bezpieczny dystans, ale następnym razem podejdziemy trochę bliżej. Może to właśnie nasza szansa na wydostanie się z pustkowia. Bez wody, bez wody. Wszyscy chcą wodę. Jako że mamy dużo wody... No problemo this time. Kogo wysłać? Ty nie możesz. Dobra, chyba młodego wyślemy, co? Tym razem. W życie w bunkrze to nie bajka, a tym raz, yy, a tym bardziej w parę osób. Prywatność to dzień y, archaiczna, zapomniana utopia. Każda próba intymnej rozmowy skazana jest na towarzystwo wścibskiej publiczności. Czas na odrobinę oddechu. Dolores i Ted chcą się wyrwać we dwoje. Może na piknik w lokalnym parku? Co? <laughs> Kuźwa, co? Chyba oszaleliście. Jest apokalipsa, oni pójdą sobie do parku. No na pewno. Boże, jak wy wyglądacie. Wyzdrowieją czy nie? Ted i Dolores to dorośli, dojrzali ludzie. Przecież każdy dorosły umie trzymać swoje emocje w ryzach, prawda? Tak czy siak warto mieć ich na oku. Tak, na wszelki wypadek. Gdyby próbowali wymordować się po nocy i jeszcze zwalić taki incydent na co? Lunatykowanie? Okej. Ted potrzebuje pomocy medycznej. No nie mam. Nie mam. A czym ja mam? Nie, nie mam. Jesteście głodni, prawda? Oni byli głodni. Wygłodzona, no dobra. Coś marnie widzę. Dobra, idziesz młody. Co wziąć na ekspedycję? Może to? Może przyniesiesz jakieś więcej rzeczków? Dobra, poszedł. Jak on wygląda? Coś go pogryzło. Dobra, wyszedł ze schronu. Wszyscy są głodni, choć dostali jedzenie. Sympatycznie. Dobra, na razie... Na razie o, odwlekamy dawanie im czegokolwiek. Mary Jane próbowała wymknąć się ze schronu pod osłoną nocy. Dolores jest wściekła, tym bardziej, że chodziło o randkę z jakimś... Co? Mary Jane chciałaby chociaż napisać liścik, w którym przeprosi chłopaka za niestawienie się na spotkanie. Czy powinna to zrobić? A napisz liścik. Wyślesz. Ciekaw jestem, co będzie. Tego w sumie jeszcze chyba nie miałam, żeby ktoś... Co, co ci się stało? Dolores przyznała, że liścik z przeprosinami jest w tej sytuacji skazany. Mary Jane pobiegła go dostarczyć, wróciła wściekła i czerwona jak burak. Znalazła tego chłopaka, gdy on w najlepsze trzymał za rękę... Aha, młodą bandyciarę. Nawet Dolores była zbulwersowana. Dolores nie jadła już spory kawał czasu. Kurde, oni oszukują mnie.
Nie mamy żadnej kapteczki. Oni, oni chcą pić. Na ekspedycję? Dobra, ty pójdziesz. <gasps> Coś strzela. O kuźwa. What the hell? <laughs> Dziewczyna szybko skrzyknęła kilka innych osób i misja zakończyła się sukcesem. Odnalezienie brata nie było problemem. Próbując wydostać się z obozu, utknął na jakiejś antenie kilkanaście metrów nad ziemią. Wystar- wystarczyło go tylko ściągnąć. Co prawda w czasie pojedynku stracił dłoń, ale jego siostra twierdzi, że, nie, że się wyliże. Oboje byli bardzo wdzięczni za tą, za naszą pomoc i dali nam słowo, że niebawem znów się zobaczymy. Dolores nie jadła. Aha, okej. No niby pomogła, nie pomogła. Na razie nic nie dostajecie. Rząd jest naszą jedyną szansą na wyratowanie się z tej piekielnej sytuacji. E, okej. My jesteśmy dobrymi obywatelami, regularnie płacimy podatki, więc jesteśmy pewni, że wuj sam przyjdzie z, nam z pomocą. Okej. No nie, no na razie nie będziemy nic z radiem robić. <gasps> Jezus. Wrócił? Nie, nie wrócił. Młody jeszcze nie wrócił. Korzystać z radia? No teoretycznie. E, posiłek, posiłek. E, a, nie mamy kapteczki, więc ci nie pomożemy. Mamy mało jedzonka. Hmm. Na razie się ten y, uda, chyba bez dawania im czegokolwiek. Tęsknimy za resztą naszej rodziny, ale szczególnie brak nam wuja Terriego. Zawsze opowiadał nam fantastyczne historie o żółwiach, słoniach i czarodziejach. Wiele byśmy dali, by znów usłyszeć jedną z tych opowieści. Pozostają nam jedynie wspomnienia. Nie mamy nawet jego zdjęcia. I po co to dać? Nie wiem, dziwne to. Dziwne te rzeczy czasami, co można... Boże, umiera? Nie. Jak on już wygląda. Jak chodzący zombie. Pozostaje nam zatem żyć bez fotografii, bez wieści, bez szczęśliwych myśli. Och, okrutny świecie. Dobra, posiłek. Mm, woda. Mary Jane skład... Ona chce jedzenia, ten chce picie.
Mary Jane chce picie. Czyli yy, ty chcesz i ty chcesz. W czasie naszej ostatniej eskapady na powierzchni spostrzegliśmy po drodze stojący sobie spokojnie opuszczony czołg. Co? Z numerem taktycznym sto dwa. Wygląda na uszkodzony, ale może w środku da się znaleźć coś użytecznego. Czy powinniśmy wysłać kogoś, by to sprawdził? Tak. <laughs> Idź, mała. O! O nie! <gasps> O kuj, czaczki. Umarł. Mimo że czołg był kompletnie niesprawny w środku, udało się znaleźć działające radio i nawet nawiązać kontakt z armią. Z chęcią wciągną do nas, wyciągną do nas pomocną dłoń, ale potrzebujemy sprawnego radia w naszym schronie, by od, odbierać ich transmisję. No przecież mamy radio, czy nie? Nie wszyscy są głodni. Mary Jane nie, nie jest już spragniona. No, ale no super. No i, i dead, deadnął. Młody, młodego też nie ma. Dobra, lecimy dalej. E, wojsko znów melduje się w radiu. Będę okej, ale nie mamy tego. Nie mamy kart. No nie wszyscy umrą. Ja pierkur. Czemu w ogóle zachoro, zachorolo, zachorolowali? Zachorowali. Cholera, straciliśmy okazję na to, by zapowie... Ale nie mieliśmy kart. Dobra, muszę im dać picie. Yy, woda. A nie, Mary Jane jest głodna. Dolores chce wody. Okej. Czyli ty chcesz wody, a ty jesteś głodna. No. Hm. Powoli kończy nam się cierpliwość. Postanowiliśmy rzucić okiem na zewnątrz, żeby sprawdzić, czy w okolicy coś jeszcze się świeci. Już mieliśmy przekroczyć próg, gdy nagle w ciemności błysn- błysnęła para zwierzęcych ślepi. Kryje się w mroku. Stworzenie zaczęło upiornie warczeć. Mieliśmy tylko krótką chwilę, by zdecydować, co robić. To będzie piesek na, na pewno, albo kotek. Co? Co? O kuźwa. Jak kuźwa koniec? Co? Złapaliśmy latarkę, zdecydowaliśmy się sprawdzić, co takiego się na nas czai. Co za zaskoczenie, był to pies. Biedne zwierzę wyglądało na wymęczone, więc gościliśmy w schronie, gdzie smacznie chrapało całą noc. Następnego ranka otworzyliśmy właz, by wypuścić psa. Na razie nie wrócił, ale może jeszcze nas odwiedzi. Baliśmy się, czy Timmy da sobie radę, ale zuch chłopak wrócił z pustkowa i jest już bezpieczny. Gdy człowiek pałęta się bez ładu i składu po ruinach miasteczka, naturalne jest to, że czasami nogi poniosą go w znane miejsce, ok? Tak właśnie odnaleźliśmy naszą ulubioną kręgielnię, mimo że Jej szukaliśmy. Nastały ciężkie czasy i ludzie podejmują... Czemu tu pisze koniec? Jako kre... Okej, przykro nam, by psuć ten układ, ale naprawdę potrzebujemy wody. No straciła to, zajebiście. Rodzice umarli. Jak przetrwaliśmy dwadzieścia siedem dni? Dlaczego ona umarła? No nie. Dolores odważnie stawiała czoła, czoło głodowi. Jedzenie jest... Przecież ona... Okej. No i się umarło mi, no. Dolores zmarła z głodu. Nieprawda! Jak to nie tak? No i się, no i się skończyło. No dwadzieścia siedem dni żeśmy sobie y, przeżyli. Dzieciaki zostały same, rodzice deadly. No, także mam nadzieję, że odcineczek się Wam podobał. Oczywiście napiszcie mi w komentarzu, czy chcecie co jakiś czas taki odcinek y, z tego, jak y, jest apokalipsa i czy sobie prze-, przetrwamy, czy sobie nie przetrwamy. Na razie, że tak powiem, idzie mi jak mi idzie. Także do zobaczenia w następnych odcinkach i pa pa!